Dajcie.
Siedniecie.
Halo?
Jest tak czysto, dawno w to nie grałem.
Nieprawda, grałeś kilka miesięcy temu.
No.
Na tej mapie. O, ej, ja cię chodź na fotele.
A co może być?
Ale nie, na fotelach jak zostaniesz przy życiu, no to będziesz na mapie. A walę to idę.
Au. To ja sobie usiądę. Sorry za chrupanie. Jak widać, zmieniłem skina. A teraz iluzja optyczna. A teraz może wam się wydawać. Teraz wam się wydawać, że mam na tyle okulary. No zobaczcie. Tak nie wygląda trochę.
Wiedziałem, że na wieży będzie najbezpieczniej.
<laughs>
Kurde, nie. Kurde. Nowe mapy.
Nie, żyję sobie.
O, jestem na trzecim
A ja?
miejscu. Ty jesteś na trzecim od domu.
Okej.
Czyli przedostatni. Ty.
Serio? W takim momencie skoczyłem. Oskar, ja skoczyłem, zginąłem, a mi pokazano wyniki, kto przeżył.
O, to jest fajne. Ja zawsze wchodzę.
Meteoryt. Już na razie tutaj bezpiecznie.
Jest! Mogę jeździć! Aha, to nie ja jeżdżę. Sorry, jak to słyszeliście.
Słyszę, bo i ja słyszę. Ty, bezpiecznie.
Tak samo jak u mnie.
Zobacz, helikopter jest cały.
Mój czołg też. No w połowie. Jej!
To było ładne. Serio? Meteoryt mnie trafił. Fuck my fucking life. Nie.
Jest, jest! <laughs> Tyler Park.
Nie idę na samą...
Zespiłem się w domu, poglądajmy TV. Choć jak i tak mnie to zespiło. To ja idę posiedzieć.
Ja też. Jak się masz?
Ej, mam pytanie. Co może się stać, jeśli nie ma chmur?
Wszystko.
Aha, to dobrze wiedzieć. To nie widzę ich.
Bo ślepy nie. Jest.
No przecież są chmury. Przecież widać je na górze.
Kurde, Tymek mnie. O, wulkan, chodź. Chodź za mną.
Idziemy na wulkan, jeśli nie jest zbyt daleko.
Ja tam wchodziłem.
Powiem ci tyle. Chyba nie do...
Czekaj, nie skacz, nie skacz. Ta woda musi...
Patrz.
A, spoko.
Teraz się... Ej, Jacek, może tam skocz?
Au. Nie chce mi się. Ale skoczyłem do wody przynajmniej.
A ja straciłem rękę.
Wezmę gumę, co za mlaskanie będzie. No to świetnie, jestem ostatni, zapewne będzie mnie.
No nie.
Ty jesteś czwarty.
Trudno.
Drapie się po plecach. A to jest pod... <laughs>
Ej, czekaj, ty teraz skacz. Teraz ja.
Ile co zrobiłem?
Dobra.
Dostałem obrażenie, nie wiem skąd. Podaj rękę!
Okej. Chodź.
Ja chcę balon.
Jeszcze jedno i końcu.
Aha.
Nagrywamy
Nie bezpile.
GTA w Robloxie.
O. Nie chcę!
<laughs> O nie, myślałem, że ta mama spadła.
<laughs>
O.
Jestem nadal. O, chmury.
Ej, chodź na huśtawkę. Chodź na huśtawkę. Ja.
Biegnę.
O, ty, ty, o,
<laughs>
o.
Kawka zawsze jest dobra.
Ej, ej, on miał całe HP, a teraz ma czerwone, bo tak podskoczył.
<laughs>
<laughs> Chyba dostał w jaja, <laughs> bo niechcący tak...
Chyba dostał głupawki. Ej, nie przytulaj się do mnie.
Czekam.
Co to znaczy?
Woda się pod...
Że co? Aha. Jolo, wyskakuję przez okno i wchodzę na dach.
Lol, przeżyłem. A ty?
No, jestem sobie na kominku. Ktoś spadł do komina. Żal mi cię, zginiesz. <laughs> Chyba.
<laughs> O nie.
O, chyba my zginiemy.
<laughs> Albo nie, on, zobacz.
<laughs>
<laughs>
Ja, jak mi przykro. W ogóle mi nie jest przykro. Jest!
Ty zobacz, on wyskoczy.
Dawaj jeszcze jedno by był. Dawaj jeszcze jedno. Bo tak to by był za krótki odcinek. Ale pięknie jak wskoczył do wody. On tak chce wylecieć, a tak.
Ty, Jacek, jesteś przedostatni. O, dajesz, bierzemy jeszcze go. A ty byłeś kiedyś, tak?
Tak.
Na stadionie na lom w lomku.
Ja biorę. Że woda może się podnosić czy coś. Głowa kogoś mi przeszkadzała. Nie mam prawka jazdy i tyle. Bo nikt nie wie, że jestem dinozaurem.
I homunkulusie jeden.
Okrywam się jako podróżnik Jackie Wilson. O, o. O, o.
Ja idę pod most.
Au. To może też mnie dopadnąć.
Ja jestem pod mostem, a ty?
Ja też. A.
Żony jesteśmy.
Mieszkamy pod mostem.
O, utknąłem. Nie, zawalę się. Jacek. Kochany.
<laughs>
Jacek, przyjeżdżaj tu! One
A, zaraz. Nie, jeszcze nie zginę zaraz. Ale utknąłem.
Tu nie wychodź, gokart jest ważniejszy od twojego życia.
O, o. Gokart, spadniesz i dasz mi? Gokarcie, czy będziesz mój? O, o. Jak ja mam teraz tu przejść?
O, kurde, walnąłem się. O!
Zostałeś otoczony.
Żyję.
Jacek, możesz się...
O, o. Zaraz żule spod mosta nie będą żulami spod mosta.
O, chodź tutaj. Jacek, chodź za te patrz.
Mm. Jej! Jeszcze jedno, bo...
Weź.
Co? Chcesz zostawić ich w krótkim Miał krótki odcinek. Ale to jest plus twojej intro.
Ostatni.
Ostatni, ostatni.
Ja teraz specjal będę w rękawicy bokserskiej. O. Chyba mnie coś.
Dobra, pójdziemy do budki z kebabem.
No.
Jak to nazywamy? Kiedyś nazwaliśmy to budka z kebabem, więc idę do budki z kebabem.
O, Jacek, dawaj na...
Dzień dobry, dzień dobry!
Słucham? Ej, kurde, wynocha stąd!
To nasza budka z kebabem! A tak w ogóle co jest? Nie wiem, idę na drzewo. Woda się nie podnosi. To dobry znak. Ale że straciłem HP, to jest zły znak. O, tsunami.
I lepiej iść.
Nie, muszę zostawić buty butami.
Jacek, butów zapomniałeś.
Nie!
Wezmę ci butki z baba. Dobra, wziął Jacek.
Tak?
Ano. Kebaba i butów zapomniałeś.
Aha, spoko. Ale mnie tam już nie ma. Zginąłem. Nie ma mnie na tym świecie. Posuwam rolety. Słońce.
Nie, ja chcę z tobą tsunami. Dobra, no to zaraz kończę.
Tsunami! Nie zostałem zabity przez tsunami, ale teraz tak.
Nie ręki.
Poka.
Nie.
Znajdę cię kiedyś. Znalazłem cię na... Teraz powiesz.
Dobra, no to kończymy.
Tylko pokażę widzom, że nie masz ręki.
No to na 3, 4 kończymy. 3, 4. To